Witajcie moi drodzy, ja jestem OltixVlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku OltiVlogu. Dzisiaj chciałbym się skupić na temacie, czy ludzie tak naprawdę się zmieniają i czy otoczenie może jakkolwiek wpływać na to, kim się staniemy. A więc zapraszam. Na początek chciałbym powiedzieć, że tak, uważam, że ludzie się zmieniają i zmieniają się pod wpływem bardzo wielu czynników i człowiek może być, jeden człowiek może być na przykład kimś innym całkowicie, niżeli się stanie i to właśnie zależy od tych czynników, które za chwilę przytoczę. Uważam, że jako podstawa podstaw odnośnie tego, czy człowiek będzie się zmieniał, w jakim kierunku będzie się człowiek zmieniał i do czego będzie dążył, to przede wszystkim nasza osobowość. Nasza osobowość, z której wynika to, czy jesteśmy podatni na środowisko, czy jeżeli będziemy na przykład przystawać się z ludźmi, jeżeli będziemy na przykład osobami, które się niekoniecznie mają wysoko, nie mają wysokiej samooceny i będziemy próbowali się jakoś dowartościować i będziemy z kimś tam przystawać, nie wiem, z nie naszego otoczenia, będziemy próbowali tylko dlatego, aby sobie podnieść to nasze ego, czy jakkolwiek to nazwać, i będziemy mm, szli za tłumem, to może nam się życie czasami bardzo słabo potoczyć, a czasami bardzo dobrze. Zależy od tego, jakie my będziemy podejmowali decyzje i czego my będziemy oczekiwali od tych ludzi, bo jeżeli będziemy oczekiwali od nich wsparcia i tak dalej, to jak najbardziej fajnie, ale jeżeli będziemy potrzebowali na przykład bez sensu rozrywki w otoczeniu, nie wiem, narkotyków i tak dalej, i tak dalej, to no nasze życie się całkowicie inaczej potoczy. Decyzje życiowe, tak, kolejny punkt, który chciałbym omówić, czyli to, jak, jakie mamy ambicje względem samych siebie, kim my chcemy być tak naprawdę, czyli jeżeli chodzi o decyzje życiowe, to czy tworzymy coś, bo tak naprawdę youtuberzy, u youtuberów właśnie jest taki problem, że nie oszukujmy się, ale człowiek to są dwie, albo czasami trzy, albo cztery różne osoby w jednej i najgorsze jest to, że osoba oglądająca nie rozumie tego, że osoba tworząca zmienia się pod wpływem tego, że więcej ma widzów, musi uważać czasami na słowa, albo nie uważa na słowa, próbuj, ma świadomość tego, że wpływa w pewnym stopniu na swoich odbiorców i tym samym zmienia się w bardziej może odpowiedzialnego człowieka, ale tak, zmienia się, zmienia się jak najbardziej pod wpływem tego, że jest tych ludzi więcej i inaczej się człowiek zachowuje, jak go ogląda trzydzieści osób, a inaczej się człowiek zachowuje, jak go ogląda dziesięć tysięcy. Ma inną świadomość, ma inne priorytety, ma wie, że czasami musi po prostu przystopować. I jako ostatni punkt, który chciałem omówić, to sytuacje nagłe. Sytuacje, które wynikają na przykład jakieś e, słabe albo lepsze sytuacje, na przykład e, powiedzmy umiera nam ktoś z rodziny, przyjmijmy, umiera nam ktoś z rodziny i mamy negatywny stosunek do kościoła, powiedzmy. Przyjmijmy taki przykład. Jeżeli mamy negatywny stosunek do kościoła, to na przykład mamy dziewczynę. Dziewczynę, z którą możemy żyć dalej i tak dalej. Żyć dalej i tak dalej. Brawo OltiX. Mamy osobę, z którą chcemy związać się na troszeczkę dłużej niżeli para. Chodzi tu o pełny związek już, małżeństwo i te sprawy.
Chcemy założyć z tą rodzi- osobą rodzinę, ale mamy ten uraz do kościoła, ponieważ czemu ta osoba mi umarła i tak dalej. Nie chcemy się z tym pogodzić. I czasami takie sytuacje mogą, e, mogą spowodować to, że mamy negatywny stosunek do pewnej organizacji, jaką jest Kościół na przykład. Albo sytuacja z tego, że ktoś z naszej szkoły został potraktowany tak, a nie inaczej przez księdza pedofila. Nie wiem, różne są sytuacje. Aczkolwiek mm, chciałbym wyjaśnić to, że czasami te nagłe sytuacje wpływają na to, że zmieniamy naszą, nasze myślenie na daną strukturę, a przez to na przykład nie chcemy przyjąć ślubu kościelnego i zaczynamy się kłócić z tą osobą i z osobą, z którą mogliśmy mieć piękne życie. Niestety nie mamy, bo byliśmy za bardzo uprzedzeni do tej grupy. Dobra, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. To był taki temat troszeczkę z dupy, że tak to ujmę, ale cóż, po prostu potrzebowałem czterdziestego dziewiątego odcinka OltiVlogu, żeby wypuścić pięćdziesiąty, więc trzymajcie się ludzie bardzo ciepło i do następnego możliwe OltiVloga, więc siemaneczko, siemaneczko, cześć!